Dzień dobry, dosyć leżenia. Siadamy wygodnie i rozpoczynamy gimnastykę. Rozpoczynamy od głowy w górę i w dół. I powtarzamy w górę i w dół. Do góry, do dołu. I ostatni raz. Świetnie nam poszło. Teraz skręty głową w lewo i w prawo. Rozpoczynamy w prawo. Ja tutaj patrzę naprzeciwko, to można lustrzanie. Ty robisz w prawo. Powtarzamy. Ruch cały czas pilnujemy ruchu, tak? Teraz w lewo. Pilnujemy, żeby ruch został wykonany porządnie i cały czas pilnujemy, że tak w tę stronę, jak i z powrotem pilnujemy, żeby mięśnie pracowały. Bardzo dobrze i przechodzimy do kolejnego. Kolejne ćwiczenie głową do ramienia. Uchem staramy się dotknąć ramienia. Pamiętaj, że ramię nie podnosi się, tylko głowa się opuszcza. Jak najdalej możesz. I teraz w drugą stronę. Pamiętamy, schodzi ucho do ramienia, ramię się nie rusza. Teraz kolej na ramię. Prawe ramię podchodzi do ucha. Do prawego ucha.
W tle oczywiście nie mogło zabraknąć atencjuszki i mistrzyni drugiego planu, która za chwilę nam się pokaże. A tymczasem lewe ramię podchodzi do ucha. I rozpoczynamy podnoszenie rąk. Najpierw prawa ręka, obrót, obrót z powrotem i na dół. Podnosisz, obrót, z powrotem i na dół. Pamiętaj, aby ruch był zawsze kontrolowany, czyli tak samo z wysiłkiem podnosisz rękę i tak samo kontrolujesz opuszczanie ręki z powrotem. A teraz kolej na lewą rękę. I tak samo kontrolujemy ruch. Podnosimy, obrót, z powrotem i na dół. Cały czas ruch kontrolowany. Tak? Przy obrocie również. Masz czuć, że mięśnie pracują. Zaciśnięte pięści podnosisz do siebie i opuszczasz na kolana. Ręce mają być dosyć mocno zaciśnięte, dłonie. I podnosząc ręce, obracamy je w swoim kierunku, tak? Do siebie. Czyli podnosimy, przekręcamy ręce do siebie, opuszczamy, kładąc na kolana. No i super poszło. I kolejne ćwiczenie. Przyciskamy dłonie do siebie. Przyciskaj mocno, dłonie oparte jedna o drugą i możesz pulsacyjnym ruchem to robić, czyli tak dociskać troszeczkę mocniej, a możesz po prostu tylko docisnąć, przytrzymać i puścić. Docisnąć, przytrzymać i puścić. Docisnąć, przytrzymać i puścić.
No, tu było trochę wysiłku, ale poszło. Dobra, kolejne ćwiczenie. Tym razem ręce idą w bok. Od siebie. Obie ręce naraz. Nie trzeba wysoko, wystarczy, że odrobinie je uniesiesz. Tak, żeby było po skosie w bok. Kilka razy powtórz. Cały czas pamiętamy o kontrolowaniu ruchu, czyli tak samo, z takim samym wysiłkiem podnosisz, jak i opuszczasz, czyli kontrolujesz nawet opuszczanie. Super, to teraz kolej na nogi. Lecimy. Podnosimy lekko nogę i wyprostowujemy w kolanie. Wyprost i odkładamy na podłogę. Wyprost i odkładamy na podłogę. I zmiana nogi na prawą. Wyprost i odkładamy na podłogę. Wyprost i na podłogę. A teraz kolej na stopy. Lewa stopa pracuje. Robimy okręgi do zewnątrz, na zewnątrz, tak? Na zewnątrz. O, mistrzyni drugiego planu się pokazała, atencjuszka zainteresowana głaskami. Nie rozpraszamy się i w tej chwili zmieniamy kierunek do wewnątrz, tak? Kręcimy kółka stopą do wewnątrz. Postaraj się, żeby te kółka były jak najładniejsze, jak najbardziej okrągłe. Zmiana nogi. Tak, teraz prawa stopa popracuje. Tak, atencjuszka musi być w kadrze. Kręcimy na zewnątrz. Staramy się, żeby wszystkie okręgi były w miarę równe i okrągłe. Teraz do wewnątrz.
Kolej na kolana do góry. Najpierw lewe kolano idzie do góry. Siedzimy prosto, pracują mięśnie brzucha, czyli ruch ma wychodzić od brzucha i mięśnie udowe, tak? Kolej na prawe kolano. Tak, i jednego głaska poproszę, tak? Kolanko teraz. Do góry i na dół. Siedzimy prosto i pracują mięśnie brzucha i mięśnie udowe. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Pa, pa! No i oczywiście z atencjuszką i mistrzynią drugiego planu. Do zobaczenia!